Mam wrażenie, że wciąż chodzimy w kółko. Kiedy skończy się ten las?
To to wie, tu powinna być polana. Trzeba się rozdzielić. Velma, Kudłaty i Scooby pójdą tędy, a ja i Dafne tamtędy. I jak będzie polana, krzyczcie i vice versa.
Niby co? Zawsze rozdzielamy się tak. Ja, ty plus Dafne, a Kudłaty plus Scooby. Dobra, choć psujesz zasadę, która była naszą wizytówką.
No wiesz, nie życzę jej źle. Trudno, rzuciła mnie. Dla JC, Shazę.
A mnie? Dla Rika.
Co to było?
Czyjeś kroki?
Chyba ktoś tam jest w tych krzakach.
Wy też widzicie to, co ja?
Niestety.
Oto polana.
Co tam wisi? Chyba kolejna walentynka.
Jest liścik. Przyznanie się do porwań w miłosnym kąciku.
Kto to napisał?
My sami. Velma, Dafne, Kudłaty, Scooby, Fred. Czy wszyscy są cali?
A o które nasze wcielenie pytasz?
To koszmar! My jesteśmy porywaczami!
To oni! Znaczy my! Znaczy, o kurczę! Teraz już leżymy!
Rachel, co ty tutaj robisz?
Jak to co? Wysłaliście mi list, żebym tu przyszła o północy.
Nie pisaliśmy do ciebie.
No proszę, proszę, kogo ja tu widzę?
O, szeryfie McBride, jak miło, że pan wpadł. Panu nie jest miło? <laughs> Nie ma radochy, że nas spotkał.
Roger, Zdu, macie gości.
Rachel, tak się cieszę, że cię widzę.
Nie wątpię w to. Czułam, że marnie skończysz. Och, po co udaję? Serce mi się kraje, że tu siedzisz, kudłaty.
Rachel, nic ci nie jest? Dostałem cynk, że złapano tych sprawców, więc kazałem pilotowi zawrócić, no i jestem. Jak mogliście?
Nic nie zrobiliśmy! Jesteśmy niewinni!
Jasne. Nie lepiej ułatwić sobie życie i od razu przyznać się do winy?
Przysięgam, nikogo nie porwaliśmy.
Kłamiesz! Mamy świadków oraz wasze wyznanie w liście!
To nie nasz list!
Och, zgadza się, zapomniałem. Przecież mam uwierzyć, że jakiś psychopata stworzył groźną bandę z waszych klonów. Chcę usłyszeć prawdę!
Dobrze, oto prawda. W tym świetle ma pan trupio bladą twarz, ten krawat to groza i kto pana tak wystrzygł?
Co robiliście w miłosnym kąciku o północy?
Mówiłam panu, że cichy wielbiciel przysłał nam list z prośbą o spotkanie. On ukartował to wszystko, żeby nas wrobić.
Nie chcę codziennie nosić tych samych ciuchów.
Szeryfie, mam plan. Tylko nie mów Fredowi, że ukradłam jego kwestię. Udowodnię, że to nie my. Proszę, niech pan mi zaufa.
No dobra, jesteście wolni.
Nareszcie. Kiblujemy tutaj piątą godzinę. Dziewczyny, co tu jest grane?
Możemy się oczyścić z zarzutów, łapiąc prawdziwych sprawców, albo zgnić w tym więzieniu za niewinność.
Znalazłam sposób, żeby o tym nie myśleć. Po prostu nucę.
Przeżyła ciężkie chwile. Zamiast coli musiała pić kranówę.